Hej, to my!
Oli i dzisiaj Panini FIFA trzydzieści pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Arek! Nowość, nowość ludzie, tylko u nas nowe fatpacki, Fifka trzysta sześćdziesiąt pięć w końcu wyszła. Otwieraliśmy starter pack niemiecki, teraz mamy dwa fatpacki, udało się nam dostać na stickerpoint kropka de. Także mamy taki fatpack, fatpack kosztuje bodajże pięć euro, dwadzieścia cztery karty plus dwie free.
Mm.
Także mamy dwa i będziemy robić pojedynek. Mój fatpack kontra Oli.
Złoto.
Jesteś gotowy?
Ja zaczynam.
Jesteś gotowy? Cz. No, to zobaczymy, czy jakiś golden ball się idzie trafić, bo teraz zamiast radek są te golden ballery.
No, czekaj, jak to jest tu?
Pomieszane jakieś to jest wszystko. Gdzie są złote, gdzie są zwykłe.
O! Mam Golden Baller.
Co? Oli ma golden baller, ale numery.
Tu widać trochę złote już.
No może to nie to.
To jest to, bo to jest takie jakby nie kwadratowe, tylko takie no, jakby takie
No. Jakie no? No dobra, zobaczymy, bo coś tu nam bajki opowiadasz.
jakby prawie półkoło. Eder Militao, Real. Endo, Liverpool. Mazraoui, Bayern. Gregorio, Juve. Milik, Juve.
O, no elegancko.
Raya, Arsenal. Xhaka, Leverkusen. Varga, to jest Fenerbahce, no.
Ferencvaros? Nie.
Veretout, Olympique Marsylia. Inter Acerbi. Andrich, Leverkusen.
O.
O, fans favorite Balerdi.
Czyli złote tak do, do góry dawaj, będziemy patrzeć, jakie złote będą. Bliżej trochę daj, niżej, nie? No to nie będzie tyle aż.
O. Skąd ty to wiesz? Czekaj, jakby to zrobić?
No jakby to zrobić, żeby było dobrze, no.
Gdzie to jest? To jest tu, dobra.
Gdzie to jest? <laughs> Kombinacje, ko o, już widziałem, widziałem, coś tam widziałem.
Ciężkie. Dobra. Nie patrz.
No co?
Loftus Cheek, jeszcze Milan.
O, wow, super logo.
Club Badge, Juventus.
Bardzo ładne loga są.
Logo. No.
Fajnie zrobili.
Fans favorite Mario, kapitan Luuk de Jong, kapitan Van Dijk.
To układaj, kapitan, kap... Aha, tak chcesz rozkładać? Myślałem, że zrób mi trochę miejsca.
Albo dobra.
No.
Dobra.
Jak ja zaraz moimi działami działa wytoczę moje.
<laughs> Magician.
Co to masz ciekawego? Wow, fajne te Magic. Z River, z River Plate.
To jest Lanzini. Titan Magalhaes.
Mm.
Podaże?
Ej, już nie ma miejsca na stole. <laughs> No, daj tego.
No tak.
Wow, co to jest?
Magician Pedri.
Też super te karty tu masz Magic.
Tu.
I co to jest dalej? A, już widzę coś.
Czekaj, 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 czekaj.
C wow, a to dalej.
To jest Rising Star Doak.
Fajnie zrobi.
Doak jakoś tak.
Dołk, dołk.
Czekaj, to może najpierw ten, tu, te tu.
Kto to jest? Legenda, aha. O.
Grealish to jest ten. Te fioletowe, zapomniałem jak się nazywają.
No.
O, Marcelo, też fioletowy.
To jest tej z World Cup, nie?
O, to jest ta Golden Legacy.
Golden Le- Legacy. Wow, ale to jest karta. Gdzie ona przychodzi?
Ma numer?
Jaki ma numer?
A, czterysta trzydzieści cztery.
A, to gdzieś tam normalnie z tyłu. Wow, fajna.
Dobra.
A, to są te albumy, co kiedyś były, widzisz? dwa tysiące siedemnaście.
Mm, no. Gianluigi Buffon i...
Na karcie Legend i... No co to jest? Wow, co to jest, ej, Oliver?
Wow. To jest ten.
Co to jest?
Golden Baller jakiś taki.
Tak? Aha, on tak z tyłu wygląda?
No.
Ja dziękuję, ale ma normalnie super karta to jest.
Trzy, dwa, jeden. Wow!
Wow, Phil Foden, ale rewelacja, ludzie, patrzcie, jak to się wygląda, no taki Golden Baller i z tyłu wygląda ma jak sztabka złota. Normalnie, co ta FIFA dziś, e, dzisiaj w tym roku wymyśliła.
Dzisiaj.
Super karta, naprawdę, to jest dziesięciolecie.
Ja już wygrałem.
Oli mówi, że wygrał, ale ja mam jeszcze ten mój fatpack. Ja się nie poddam, ja będę walczył.
A, legenda ma.
Może Olivera pokonam, choć będzie trudno, no bo musiał mieć Golden Ballera. Szkoda, że nie ma Mbappé.
No.
No, bo mogli dać go, przecież to jest super transfer do Realu.
Może jest momentum.
No właśnie, nie wiem. O, patrz, coś mi się Oliver... O, dobra. I ja coś też mam fajnego, bo już podejrzałem. Nie z tej strony, co trzeba, <laughs> otworzyłem. I uwaga, uwaga, ja będę otwierał tak, o, będę patrzył. Czyli mamy bazówkę Harry, Harry Kane, Tomori Milan, Benitez P S V, Esaka, znowu z P S V, Schouten. Teraz mamy Lewis City, Frimpong Leverkusen, Abena, Harit Marsylia, Katona Fenerbahce.
No.
Teraz mamy Neres, Benfica, już jest zawodnikiem Napoli. I zaczynamy złote. Na fansie ta z Leverkusen, to jest moja strona. Oli się musi trochę posunąć. <laughs> Dalej mamy kolejnego fansa, Luis Diaz, Liverpool. Następny fans, Hernandez, Milan.
Ja mam dwa fansy.
Tak, ja mam trzy, to ja bym pewnie go... O wow, jest logo Realu.
O.
Cyk, co tam dalej przyjdzie? Wow, kolejny Real, kapitan Carvajal. Ja sobie tak układał, żebym się zmieścił na stole. Locatelli, Juve. Salah, Liverpool. On cię już nie podglądał. <laughs> Titan, Magalhaes, Arsenal.
Też mam Pedri.
Też Pedri <laughs> na Magicen.
Pierwsza powtórka.
Pierwsza powtórka Dominator Saka z Arsenalu. Rising Star Yildiz, Juventus.
Yildiz.
Oho, kogo my tu mamy? L D S, L D S, L D S, Wirtz, bardzo ładna karta, super karta naprawdę.
L D S. Aha.
Aha.
<laughs> To będzie bata fioletowa.
Czekaj, dawaj tu. Tak, fioletowa Arias.
Ari.
I co jeszcze? Czy nie mam Golden Ballera?
Abel Monien.
Nie.
Abel del Monien.
I pyk, mam Golden Legends dwa tysiące dziewiętnaście. Czyli ja nie mam Ballera. <laughs> On mnie zbalerował, zbajerował mnie dzisiaj.
<laughs>
Czyli w pojedynku na Fatpacki Oli wygrywa. Ma lepsze złote karty.
Hihi.
Między innymi taka karta, która mnie kładzie na łopatki.
Hihi. Hihi.
Nie mam szans. Zobaczcie ludzie, jakie to piękne.
To jest kot.
Tak, jaka ta karta jest superancka, elegancka. Yy, wygląda naprawdę z tyłu jak sztabka złota. Także FIFA się postarała naprawdę w dziesięć lat FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć i zobaczcie, za pięć euro jakie karty można trafić. Także jeżeli ktoś ma możliwość Fatpacków kupować, to opłaca się, bo warto naprawdę.
Tak.
Także mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. Będzie za kilka dni kolejne będą produkty, będą wychodzić. Musimy się trochę cierpliwe, cierpliwość wziąć, bo niektóre produkty jeszcze są niedostępne, są w przedsprzedaży, ale to wszystko u nas.
Tak. Mhm.
Zaglądajcie. Dziękujemy, że nas oglądacie. Pozdrawiamy wszystkich, którzy lubią piłkę i nasz kanał. Także no, to na dzisiaj tyle.
Tak.
Ciao, miłej niedzieli, pa.
Ciao.